Witam, tutaj Ankh six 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 sunamun, World of Goo i zespół obsesyjnego śrubowania rekordów, rozdział trzeci i właśnie ostatnia plansza, e, premiera produktu. Ostatnią planszę robimy. Mamy ją przejść, żeby zrobić to śrubowanie w dwanaście lub mniej ruchów. Raz, dwa, trzy. Rozpadamy nasze wielkie kule, które zamieniają się w malutkie kuleczki z jedną oczką. Są małe czarne kuleczki z jednym oczkiem. Może wiesz, drugie oczko jest po drugiej stronie. Nie, żartuję, jest tylko jedno. One są jednooczkowe. Świetne są, patrzcie. Nie. Dobra, pobudzą nam nasze zapałki, których ostatnio jest od... I trochę. I bawimy się wrzucanie. No nie, nie podpaliła się. To jest zapałka, która się kryje. Ech, Jezu. Dobra, zrobiliśmy trzy ruchy, tak? Zrobimy cztery, pięć, sześć, siedem. Jest szansa większa na to, że to doleci w ogóle, bo widzieliście, że był problem taki, że one... Kurde. W ogóle nie dolatywały. No nie wszystkie chcą się podpalać. Co za niewypały, no. Bezczelni wyprodukowali jakieś zapałki, które na dodatek nie chcą się podpalić od ognia. Uff, udało nam się. Można to zrobić bez budowania tego, ale po prostu tak było nam łatwiej, przyjemniej, prościej. Balony. Mój Boże. Biedny maluszek. Mam go, uratowałam go. <gasps> Nieważne. No, więc bardzo dziękuję za uwagę, musicie uwierzyć. Nie było... <laughs> Zaśrubowaliśmy to, a nie będę was męczyć filmikiem. Powodzenia i do usłyszenia.